Znasz to? Każdy z nas przeżył przynajmniej raz w życiu sytuację, w której stwierdził, że nie chce mu się czegoś zrobić. Ma problem z rozpoczęciem lub sfinalizowaniem jakiegoś zamierzenia, przedsięwzięcia. Wyobraź sobie taką sytuację. Budzisz się rano, otwierasz oczy, albo nawet nie możesz podnieść powiek i z niechęcią myślisz o czekającym cię dniu, o całej liście obowiązków, które musisz wypełnić. Twoje ciało robi się jeszcze bardziej ciężkie. Powinieneś już wstać. Twój dzień powinien zacząć się już jakieś dwadzieścia minut temu. Nadal nie masz ochoty wyruszyć w nowy dzień. A może znasz taką sytuację? Powiedziałeś sobie, że od jutra rzucam palenie, od jutra ćwiczę, od jutra nie jem słodyczy. Jaki był efekt? Minął kolejny poniedziałek, kolejny tydzień, kolejny miesiąc i nic, nic. Kompletnie nic się nie zmieniło. Nadal palisz, może nawet więcej, nadal nie ćwiczysz. O, przybył kolejny zbędny kilogram. Nadal jesz słodycze, a ostatnio odkryłeś nowy, smaczny, wysokokaloryczny batonik. Albo ostatnio obiecałeś sobie, że zmienisz pracę. W tej szef denerwuje cię ustawicznie, twoje zarobki doprowadzają cię do śmiechu przez łzy. Wysłałeś nawet swoją aplikację do kilku firm, w których mógłbyś ewentualnie pracować. Ale jakoś tak ostatnio zawiesiłeś poszukiwania pracy. No tak wyszło. Nie masz ciągle czasu. Jesteś zmęczony. Tłumaczysz sobie, no przecież takie czasy. Wysoki stopień bezrobocia. Ja chyba nie znajdę już wymarzonej pracy. Znasz tę sytuację? Coś ci przypomina? Hm. A może postanowiłeś nauczyć się języka obcego? Zapisałeś się już nawet na kurs? Pozytywnie przeszedłeś test? Zakwalifikowano cię do odpowiedniej grupy? Byłeś na kilku lekcjach. Masz dobrze skonstruowane materiały do nauki. Nauczyciel też jest kompetentny, z poczuciem humoru. Niemalże idealny. Ostatnio nie poszedłeś na kolejną lekcję. Miałeś potworny ból głowy. Na kolejnej też ciebie nie było. Wstyd przyznać, ale nie odrobiłeś pracy domowej. Na dwie kolejne nie poszedłeś, bo nie byłeś na bieżąco z materiałem. Kilka dni temu zadzwoniłeś do szkoły, by zrezygnować z kursu. Znasz taką lub podobną sytuację? Jak myślisz, dlaczego tak się dzieje? Niby nic się nie stało, ale może trochę wzrosło twoje poczucie winy. Masz wyrzuty sumienia? Te sytuacje coś ci przypomniały? Zobaczyłeś w nich siebie? Jeśli tak, ten e-book jest dla ciebie.
Zapraszam Cię na wyprawę w głąb siebie, na poszukiwanie skarbu, którego nikt nie będzie w stanie Ci odebrać. Skarbu, dzięki któremu sam zmotywujesz siebie, odnajdziesz sens swoich działań, zrozumiesz, gdzie tkwi Twoja siła. Niniejszy poradnik zawiera minimum teorii, dzięki której zrozumiesz na przykład, dlaczego nic Ci się nie chce, oraz szereg ćwiczeń, których wykonanie i analiza ich efektów wyposaży Cię na wędrówkę po Twój skarb. Automotywację. Jak każda ze znanych mi wędrówek, zwłaszcza spośród tych najbardziej niebezpiecznych, takich, których celem jest poznanie siebie, swoich pozytywnych, ale też negatywnych cech osobowości, także ta może być dla ciebie miejscami łatwa, czasem zaskakująca, chwilami niebezpieczna i trudna, z pewnością będzie jednak pouczająca. A jak już wspomniałam na wstępie, jej celem będzie odnalezienie twojego skarbu, twojej automotywacji, twoich sił, które sprawią, że będzie ci się chciało chcieć. Ważne jednak jest także to, byś był podczas niej autentyczny, byś wykonywał wszystkie ćwiczenia. Jeśli chcesz maksymalnie skorzystać z wiedzy zawartej w tym e-booku, nie możesz tylko przeczytać go od deski do deski i odłożyć. Zatem w drogę, czas ruszyć. Od czego powinna zacząć się dobrze zaplanowana wyprawa? A może w naszym przypadku powinna rozpocząć się spontanicznie? Proponuję zastosować tu złoty środek. Niech nasza wyprawa będzie trochę zaplanowana, a trochę spontaniczna. Zgadzasz się? Zacznijmy zatem od początku. Czego potrzebujesz, by poznać siebie, by odkryć, co sprawia, że właśnie tobie chce się zrobić właśnie tę rzecz? Tu w myślach możesz zanotować, jaka to rzecz, jakie działanie w twoim przypadku. Moim zdaniem powinniśmy najpierw poznać siebie. Niby wiesz, jaki jesteś, ale czy znasz siebie tak w stu procentach? Ja uważam, że nie znam siebie. A nawet jeśli każdego dnia poznam jakąś część siebie, to i tak nie jestem w stanie przeżyć każdej prawdopodobnej sytuacji i z każdej z nich wyciągnąć wniosku na temat mnie, moich cech charakteru, mocnych i słabych stron. Zgadzasz się ze mną? Nawet jeśli nie, zachęcam. Zostań jeszcze ze mną. Pomyślałeś, a jaki to ma związek z automotywacją? Czy to ważne, jaki jestem, dokąd zmierzam, dokąd chcę zmierzać?
Tak, to jest bardzo ważne. To, jaki jesteś, dokąd zmierzasz, a dokąd chcesz zmierzać lub nawet sobie tego nie uświadamiasz, co jest dla ciebie najważniejsze i ważne, co lubisz, a czego nie, jaka jest twoja samoocena, nastawienie do życia oraz jak widzisz otaczającą cię rzeczywistość, to wszystko ma duży wpływ na to, czy i w jaki sposób możesz siebie zmotywować lub zdemotywować. Nie widzisz jeszcze związku pomiędzy tymi rzeczami? A może myślisz, no jakiś związek musi być, albo e, co ma piernik do wiatraka? Przeszkody, źródło twojej siły. Jak już wspomniałam wcześniej, są rzeczy, na które nie mamy wpływu lub jest on bardzo mały. Droga do realizacji celów na pewno nie będzie usłana różami. Musisz liczyć się z tym, że czasem będzie ciężko, zaczniesz tracić siły, przyjdzie zwątpienie, zniechęcenie, rozdrażnienie. Może pomyślisz, nie dam już rady, wszystko idzie nie tak, jak powinno, jest coraz gorzej zamiast lepiej. Myślę, że przeszkody, które ciebie czekają, są dwojakie. Jeden. Pierwsze z nich to te, które widzisz już teraz, na początku swojej drogi. To wszystkie ograniczenia, przekonania, stereotypy, nawyki, które teraz przeszkadzają ci żyć w zgodzie ze sobą. Dwa. Drugie to przeszkody, na które będziesz narażony podczas swojej drogi w trakcie realizacji kolejnych celów. To okresy zwątpienia, czasem może nawet załamania, rozdrażnienia. W dalszej części tego e-booka zastanowimy się wspólnie, jak temu zaradzić. Będę próbowała też przekonać Ciebie, żebyś traktował przeszkody jako dobrodziejstwo, jako źródło Twojej siły. Analizując temat, stwierdziłam, że lista ograniczników Twojego potencjalnego działania, teraźniejszego lub przyszłego, mogłaby wyglądać następująco. Nieprawidłowo wyznaczony cel, cele, jego mało precyzyjne, mało drobiazgowe określenie. Błędne odczytanie swoich pragnień, czy to jest naprawdę tym, czego pragnę, pragnąłem? Twoje negatywne, pesymistyczne nastawienie do siebie, swoich celów, do innych ludzi. Twoje stereotypy myślowe z przeszłości, przekonanie, że dla ciebie już za późno na zmiany, Inne przeszkody, które sam potrafisz określić najlepiej. Być może uważasz, że w twoim wieku już nie da się dokonać zmian, przeobrazić kierunku twojego życia, a ty jesteś już za stary na cokolwiek nowego. Możliwe, że uważasz, że na twojej drodze stoi zbyt wiele przeszkód. Wybacz, ale nie zgadzam się z tobą. Pozwolisz, że przytoczę poniżej kilka przykładów argumentujących moje zdanie. Wyobraź sobie człowieka niskiego wzrostu, o słabym wzroku, chorowitego. Wyobraź sobie, że ten człowiek pewnego dnia przyjechał do Ameryki z Niemiec, nie znając języka angielskiego, bez pieniędzy. To Charles Steinmetz, geniusz w dziedzinie elektryczności. Dzięki jego obliczeniom zelektryfikowano cały świat. Milton napisał Raj utracony, chociaż był niewidomy. Beethoven nadal komponował symfonię, będąc już człowiekiem głuchym. Tycjan namalował obraz Bitwa pod Lepanto w wieku dziewięćdziesięciu ośmiu lat. Monet malował jeszcze swoje obrazy, mając osiemdziesiąt sześć lat. Rozumiem, że nadal nie jesteś przekonany? Pewien człowiek, mający piętnaścioro rodzeństwa, pochodzący z ubogiej rodziny, uczył się w szkole tylko przez jeden rok. Mężczyzna ten sam nauczył się filozofii, czterech języków, finansów, polityki, ekonomii. To Benjamin Franklin. Thomas, chłopiec odesłany do domu po roku nauki, po tym jak stwierdzono, że jest zbyt głupi, by się uczyć. To Thomas Edison, jeden z największych wynalazców na świecie. Pewien ubogi Irlandczyk uczył się w szkole tylko przez pięć lat. Pracując jako urzędnik, zarabiał cztery i pół dolara miesięcznie. Zawsze jednak lubił pisać. Rzucił zatem swoją pracę, by oddać się pracy pisarskiej. Przez dziewięć lat zarobił zaledwie trzydzieści dolarów. Myślę o pisarzu, który otrzymał Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury. Myślę o autorze wielu książek i sztuk teatralnych. To George Bernard Shaw. Teraz prześledź kilka faktów z życia pewnego mężczyzny, który opisuje A. Robbins w książce Unlimited Power. Ten mężczyzna zbankrutował w wieku trzydziestu jeden lat. Przegrał wybory do lokalnej izby prawniczej w wieku trzydziestu dwóch lat. Ponownie zbankrutował w wieku trzydziestu czterech lat. Przeżył załamanie psychiczne, mając trzydzieści sześć lat. Przegrał wybory w wieku czterdziestu pięciu lat. Przeżył śmierć narzeczonej w wieku czterdziestu sześciu lat. W tym samym roku przegrał wybory do kongresu. Ponownie wybory do kongresu przegrał w wieku czterdziestu ośmiu lat. Mając pięćdziesiąt pięć lat, przegrał wybory do Senatu. Przegrał w wyborach na wiceprezydenta w wieku pięćdziesięciu sześciu lat. Po raz kolejny przegrał w wyborach do Senatu dwa lata później.
W wieku sześćdziesięciu lat został wybrany prezydentem U S A. Człowiekiem tym był Abraham Lincoln. Pomyśl teraz, co ci przeszkadza, by realizować swoje marzenia. Zrób listę wszystkich przeszkód. Ciekawie temat ten potraktował Edward Eggleston. Ludzie wytrwali zaczynają swój sukces tam, gdzie inni kończą niepowodzeniem.
Złote myśli.